Zapraszam Was na stronkę dropit kropka g g, gdzie możecie zagrać w tryb spadających piłek i wygrać niesamowite skiny. Macie do wyboru cztery rodzaje gier, a w każdym z nich do wylosowania są inne przedmioty. Możecie też zmieniać skiny, które są do wygrania. Piłki można doładować za pomocą kryptowalut lub skinów. Zachęcam również do użycia mojego kodu, dzięki któremu dostaniecie dwie piłki za darmo. Kodzik wpisujecie tutaj. Jeśli chodzi o wypłatę, to możecie wypłacić środki na którąś z podanych stronek, swój portfel Ethereum lub wymienić je ponownie na piłki. Link do stronki znajdziecie w opisie, serdecznie zapraszam.
Walk, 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 walk.
Okno nie widzę.
Ja idę, podchodźcie do konektora już. Przyjmujcie sobie konektor na łoku. Zajęty macie?
Nie.
Wchodźcie, wchodźcie.
Jest schody.
Dwóch gala, trzech gala, trzech gala.
Nice.
Tero.
Fleszuję raz.
Na zajęcie nie było.
Łącz...
Super, super.
Łącznik leży.
Dajcie smoka do okna, czy nie dacie rady?
Leży gala.
Chował.
Sorry.
Super.
Łącz... Łącznik, łącznik jest.
Dobra.
Mhm.
Przejmijcie sobie, tam wchodźcie na...
To bo może być pewnie położona.
Gala leży.
Skąd?
Super, super.
Z gali leży.
Ładnie.
Tero.
Weź A W P, weź A W P, weź A W P.
A W P daję. Biorę sobie A W P.
Dziękuję. Jeden schody. Wychodźcie, dojeżdżajcie schody.
C T, C T.
Schody.
Leży schody.
Schody C T.
Leży C T.
Jeszcze jeden C T, C T, A W P jest, A W P C T.
Ja już do ciebie dobiegam. Gra spokojnie. Pikuję. A W P leży.
Leży.
Bomba na rampie została.
Gala leży.
Super. Kładźcie od gali bombę.
Palące.
Brawo, Pevor.
Elegancko.
Zajebiście.
Ładnie.
Skanowali.
C leży, jeszcze za palącą jest, za palącą.
Paląca.
Patrzę go. Na szparę patrzę.
Patrz.
Ogniowe jeszcze.
O, B wszedł?
Tak, standard chyba.
Standard.
Nice.
Ohohoho!
Nice.
Pięknie.
Dobrze.
Jedź Pago do łącznika, co?
Tak, dałem flesza. Rampa dwóch, rampa jadą.
Może konektor zaraz.
Trzymam konektor.
Uspokoili chyba.
Mid jest jeden, mid jeden.
Trzymasz konektor. Tak.
Podłączycie.
Konek.
Fleszuję górą.
Rampa leży.
Sorry. Leży. Nice.
Z kuchni patrzę domek B.
Ja idę do respa. Smok. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden? Idę dżunglę już.
Teraz spalił mnie.
Kładzie, kładzie. Wybiegaj, Piotrek. Brawo.
Brawo.
Dobrze.
Sorry, Saju, no nie, nie powiedziałem, że puszczę.
Jeszcze dałem.
Tapaj tylko, bo ci uważaj.
Ja nie przechodzę Saju. Sam jesteś tam, grasz, Paszka. Też na rampie.
Pa. Palek.
Domek, domek po flashu. Domek wyjechali po flashu.
Wybiegli?
I rampa.
Wysadzili mnie.
Drewno, drewno.
Pomagam, już pomagam, lecę.
Nice, pasza.
Jak chodzi ta wypa, ja pierdolę.
O, schody, schody! Snajda!
Brawo, Jarek. Biera W P.
Kasacja! Pod konektor.
Trzy mi da.
Są już tu.
Gala zasmokowali. Daj flesza.
Ja wracam do C T.
Flashuję.
Dobrze, Pago.
Nie widzę nic.
Connected.
Saju, weź mi pokoje, weź mi A. Super, super.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Patrzę z respa rampę wam.
Uważajcie drabinkowy.
Mo możecie podsadzka ty, Sajus.
Leży okno. Bo bomba gala jest.
Saju jesteś?
Jestem, no.
Uważaj, podsadzkę macie?
Idę od gali, idę od gali.
Ja mam, ja pilnuję.
Zajebiście.
Leży pod oknem.
Wychylam mid.
Zajebiście.
Paczki jest, teraz paczki.
Dobra, wiecie.
Dostał jednego hita.
Elegancko.
Niepotrzebnie. No ale dobrze.
Nice.
Na środku.
Gala podszedł, gala podszedł.
Ej, Pago.
Ta, nie wiem czy A W P nic na środku.
Piotrek, podejdź do tego, do Pawora, ja idę tego, przyjmuję domek B.
No.
Mogą galę.
Odsmokowali galę. Leży gala jeden.
Super, podejdź, podejdź.
Flashuję galę.
Odpuszczam galę, jeszcze jeden gala.
Domek B. Domek B wchodzi.
Domek B wszedł jeden na samochodzie, tego na samochodzie.
Gala leży.
Na samochodzie jeden jest, na balkonie.
A W P zabiłeś?
Tak, jest to Edward.
Leży.
Nice.
Nie żyje.
Last.
No środek ostatni.
I... Gala.
Smokuję go.
Nice. Mid.
Mit jest jeszcze.
Nice. Dwa, dwa.
M K pod connect, dobra.
Mam bombę? Nie.
A, fuck.
Pago ma mało.
Mhm, mogę pierwszy wyjść po...
Palący strzelał.
Scho... Poszedł rampę.
Tak. Tylko nie wiem, czy ten jest palących. Żeby tak nie poszedł, nie?
Nie macie defa.
Pałac jest. Pałac i rampa był, nie? Pale, pałac.
T T.
Co to jest? Gaszę cię.
Nice.
Brój, brój, brój. Nie zdążę chyba, co?
Brawo.
Zdążę, zdążę.
Zdążę na sto procent.
No nie wiem w sumie ty.
Chyba. Nie. Kurde.
Nie zdąży? Mi się wydaje, że on mógł nie działać.
Nie.
Bardzo dobrze ucieka, nie chce tutaj tracić jakichkolwiek, e, jakichkolwiek rzeczy, które posiada. Oczywiście Kevlar ma tam jeszcze smoka, ma jeszcze zestaw rozbrajający, no ale niestety Molsi pada ofiarą. Tizian będzie sprawdzał jakiekolwiek sprawy, jakikolwiek balkon, no bo przejście. Tam jeszcze czeka na niego Klaro, czeka na jeszcze na niego Kej, ale to musi być jakiś team secure. No bo niestety Tizian wie doskonale, że Kej czaił się za tym, no i radzi sobie w tej sytuacji jeden na trzech. Zaplantowanie bomby, no i zobaczmy, czy Kej zauważy tego zawodnika. Tak jest, Soshi się z Molsim eliminują jeszcze dwóch zawodników. Także teraz Kito razem z Xantartesem zostają sami w sytuacji dwa na cztery. Jednak e, mają podłożoną bombę pod siebie. Od rampy będą próbowali, ale zobaczymy, jak to się rozstrzygnie, bo Kito z pierwszym, drugim fragiem, ale nie przerywany jest ten e, defuse, chociaż radzą sobie świetnie terroryści. Zobaczmy, jeszcze Klaro do tego dokłada swojego fraga. No i zobaczmy, czy uda się raz defuzować, bo to jest najważniejszy moment teraz.
Ostatnie pięć sekund, dziesięć, trzy, no i niestety. No i Molsi tym razem decyduje się jeszcze na podejście do rusztowania i spotyka jednego, nie przeciąga tego spraya. Jeszcze mu się udaje sytuacja jeden na jeden, cały czas ma flesze, cały czas ma smoka i może sobie zabezpieczyć teraz ten bombsite, a także świetna rotacja. sześć, pięć, wszyscy razem odliczamy do tego wszystkiego, nie uda się raczej zaplantować tej boczki, zobaczmy. Tak jest, także Molsi bohaterem czwartej rundy, no i jeszcze do tego łapie zabójstwo. Oczywiście w czterech e, opartych zawodników u siebie. Teraz jakkolwiek rozegrać lepiej to, co e, rozegrywali po stronie Tero. No ale zobaczmy, Nawrot, świetna głowa, Markoś też układa swoją, swoją stronę, no i Nawrot z trzema zabójstwami. Chociaż zobaczmy, całkiem agresywne i szybkie zagranie tutaj przez Tiziana. Ciekawe, czy się Klaros pod... spodziewa, niestety właśnie nie. Ale całe szczęście Kej razem z Molsimi jeszcze wyłapują te pojedyncze ekofragi. No i udaje się do tego wszystkiego jakkolwiek wyłączyć coraz większą ilość tych zawodników. Ale zobaczmy, dobry flash i dobry strzał od Keja, cztery K w jego wykonaniu z samego maka dziesiątki. No i zobaczmy, jak teraz poradzi sobie Aves. Być może uda się jakby klanowi jakkolwiek tutaj przejść właśnie tego forsa z samymi pistoletami. Oczywiście wcześniej też tam była M cztery, no ale teraz tylko wykorzystana, wykorzystany Mac dziesięć. No i proszę bardzo, okej, świetnie otwiera to spotkanie. Już podbiera meczkę. No i to jest bardzo dobry moment dla Aves Esport. Jeżeli uda się teraz wyciągnąć Kejowi tego zawodnika, to mogą, mogą być jeszcze szanse jeszcze na tą rundę. Kej z drugim zabójstwem. Jeszcze bardzo blisko, jeszcze z trzecim zabójstwem, świetnie Kej! Jeżeli uda mu się zrobić tego ace'a, no to widzę przed nim świetlaną przyszłość, a i tak jest już fenomenalnym zawodnikiem. Zobaczmy teraz. Świetny strzał do tego wszystkiego. Xantares trafia do grobu. No i zostaje sam wyłącznie jedynie Syrson, snajper drużyny, drużyny Big Clanu. I od Keja zależy, czy teraz jeszcze powalczą troszkę na tym Vertigo, czy uda im się przeżyć. No i zobaczmy, jest Kej, Kej z Ace'em po raz kolejny ratuje sytuację A W S Esport. Mm, oczywiście mówimy tutaj o zwycięstwie na pistoletach drużyny przeciwnej, chociaż teraz Molsi z pierwszym fragiem, z drugim fragiem otwierającym, bardzo dobrze teraz mm, z dwa K. Oczywiście udaje się z tego maka dziesiątki coś wychwycić, być może jeszcze trzeci do kolekcji, tak jest! Xantares, jego głowa będzie wisiała w pokoju Molsiego. Także trzy zabójstwa na jego koncie, oczywiście to jest tylko eko, ale warto się cieszyć z każdej rundy, ponieważ Molsi z czwartym fragiem mówi, że też nie chce być gorszy od Keja, też chce iść po Ace'a, też chce iść po piątego zawodnika, ale chyba troszkę się z nimi minie, chociaż teraz będzie miał okazję, także Molsi jeszcze do tego dokłada swoją cegiełkę. I oczywiście jest jeszcze podłożona bomba od tych zawodników, także Markoś tym razem e, też świetnie sobie radzi. Oj, tym razem e, Tabsen eliminuje tego zawodnika, no i zobaczmy e, teraz, kto będzie lepszy. Kej niestety nie będzie. Tabsen udaje mu się ugrać sytuację jeden na dwa i takich błędów nie powinno być u Awezu. Ten bombsite a po to, żeby właśnie móc wejść na bombsite B, no i zobaczmy, Molsi po raz pierwszy, dobry mołotow. Jeszcze oczekuje jakiegoś zawodnika z tyłu.
Chociaż tutaj zmniejsza się pula terrorystów. No i ten granat może być bardzo istotny, może poobijać któryś z rywali. Chociaż nie trafia on dokładnie w cel. No i zobaczmy, Serson tym razem od drabinkowego. Ten snajper będzie mógł jakkolwiek zaskoczyć. Chociaż teraz nie antyterrorystów, no tutaj teraz Molsi niestety upada, tak samo jak i Markoś, niestety Tapsen razem z Tizianem. No a tam jeszcze zmierza przecież też druga ekipa, więc no te granaty mogą być bardzo dobrym pomysłem, zobaczmy. No lekko dosłownie poobijani zawodnicy Bigu, do tego wszystkiego tam jeszcze stack na tym longu, ale to będzie dziecinnie proste, Kito.
Już od tej, od tej pozycji na szorcie, ale znowu świetnie kontrowani, znowu dobry Mołotow. Markoś zaraz tutaj się wceluje. Ważne, żeby Markoś uciekł i teraz już więcej się tam nie strzelał. Polecam te Mołotowy zaraz na odbijanie. Doleci ten flash, no i widzimy, że tutaj już bardzo blisko AVEZ B S-a. No Markoś robi tutaj świetną robotę.
Markoś!
Markoś po raz czwarty.
Pomysłem, oj Klaro. No niestety, ale całe szczęście chyba uda mu się tak jest przez drzwi jeszcze wyłączyć mm, Xanartesa. Dobrze pobijać jednego z zawodników. Teraz będzie agresywna zagrywka, świetny flash i do tego wszystkiego dwa świetne fragi od Kylara. Także teraz zostaje sam i wyłącznie Kiro, Kito. No i zobaczmy, co zrobi w tej kolejnej rundzie.
No i widzimy, że Nawrot już zamyka tą całą akcję. Nawrot powinien zdobyć tu zaraz właśnie tą eliminację osiem do sześciu na to, żeby wygrać taką rundę. Bardzo dobrze. Już tutaj widzimy, że jeden z zawodników AVEZ spodziewa się tego, że ktoś może to zamykać od pleców. Xantares tutaj walczy, bardzo mocno bijany. No i teraz pozycja Tiziana. Oby AVEZ sprawdziło zaraz to, te, tą pozycję od Longa, bo jeżeli oni tego nie sprawdzą, to on będzie tam dosłownie za chwilę. Kylar zauważa, no i Kylar wygrywa tą eliminację.
Uff. No i teraz sam Markoś i Molsi zostają w sytuacji dwóch na czterech. Nie wygląda to zbyt przyjemnie dla Oka. Szczególnie, że trzech zawodników jest od C T. No i Molsi zmniejsza tą przewagę. Molsi już wyrównuje to, to co się miało stać, czyli przegrana praktycznie. czterech na dwóch wyglądało katastroficznie, teraz dwa na dwa. No i ostatnie sekundy, bomba podłożona na shorta. No i teraz Tibijany nie może się z tym mierzyć. Molsi prawdopodobnie ugrywa tą rundę specjalnie dla AVEZ Esport. Także to będzie dwunasty punkt dla ośmiornic.
Że już raz była taka sytuacja, gdy było takie podejście i przez tego smoka nie byliśmy w stanie wygrać tej rundy.
Uff.
Teraz Molsi daje tutaj fraga. Molsi po raz drugi, no i jest szansa teraz, żeby zamknąć to spotkanie. Xantares Kito niestety niesprawdzony. Oj, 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 żeby to teraz nie odbiło się tutaj czkawką. Molsi na szczęście może plantować tą paczkę, no i to jest duel, który zaraz musi wygrać AVEZ. Kito zmienia tutaj pozycję. Jeżeli Molsi wygra tego duela, jest w stanie zaraz tutaj AVEZ zamknąć to spotkanie.
Oj.
No Molsi teraz musi pograć na czas. Molsi teraz próbuje tańczyć tutaj w B S-ie, no coraz mniej czasu Xantares podchodzi. No czy Molsi wygra?
Tak jest!
Molsi wygrywa. Naprawdę Big Clan mógł bardzo mocno na nich liczyć. No i widzimy, Czy tutaj Nawrot wygrywa tą przebitkę trzech na trzech i kolejny raz, kiedy tutaj Aves robi robotę, Kej jeszcze świetna eliminacja, no i tylko Kito, który ustawiony jest tutaj za standardem.
Uff.
Pytanie jest takie, czy Aves go sprawdzi? No właśnie na razie Aves tutaj nie do końca go sprawdziło. Można byłoby jeszcze ryzykować, żeby zejść tutaj na dół, ale widzimy, że Kej jest bardzo, bardzo chętny, żeby podejść pod ten bombsite i dzieje się to, co mówiłem. Była idealna chwila, żeby tutaj Markoś szedł do B S na B. Kej zostaje na rotację, Aves gra rewelacyjnie. To jest popis gry od Aves, czapki z głów.
Swoimi pistoletami, tam prawie jak rewolwerowcy, oczywiście Desert Eagle gotowe, ale chyba są zbyt słabe, żeby pokonywać Kylaro, przynajmniej e, ta petka pokonała Keja, więc e, już podebrany jeden z broni i proszę bardzo, Kito jednak wyłapuje swoje co nieco. No i tak samo bomba zostaje zaplantowana dosłownie na czas, także udało się w tej presji czasowej znaleźć e, swój środek. Także teraz Tapsen w sytuacji razem trzech na trzech ze swoimi kumplami będzie bardzo miał ważną pozycję od drzwi, także już jednego zawodnika wychyla, ale drugi Kylaro bardzo dobrze ustawiony, bardzo ciekawa pozycja. Na pewno nie spodziewał się jeden z zawodników Bigu, ale teraz Kito razem z mm, Tizianem już na bombsite. Mogą zauważyć Kylaro właśnie w jednym miejscu, także teraz wszystko zależy od Molsiego, czy utrzyma tą e, zerocyfrówkę i zobaczmy teraz. Szybkie przejście niestety Big to, ale na szczęście udaje się przerwać tego defusa, no i niestety na niekorzyść Big Clan A W S Esport zrywa siódmy punkt.
To jest świetny aimowiec. Tizian w międzyczasie do kontaktu na bombsite, a no jest już bardzo blisko, a Tapsen zaczyna to wszystko zachodzić od tyłu. No bardzo ważna teraz eliminacja. Jeżeli Tapsen tutaj zostanie wyeliminowany, no to będzie dobra informacja. Tak właśnie się dzieje. czterech na trzech. No i teraz musimy spokojnie podejść do tego odbijania. Mamy Mołotowa, mamy dwa flesze, to trzeba przygotować. Martwi mnie to, że będziemy odbijać od jednej pozycji. Tam poszedł flash, tam jest wyjście, a Syrson zaczyna to wszystko zamykać od pleców i to jest najgorsza informacja, bo w tym momencie Syrson nie będzie kompletnie się spodziewał, znaczy ja nie będzie się kompletnie tego spodziewało, ale na szczęście w międzyczasie dwie świetne głowy.
Chyba że... Pierwsze oczywiście oddane strzały niestety niecelne, chociaż będzie walka, będzie pobijany do sześciu, także jeszcze chwila, moment. I dojdzie tam nawrot, nawrot, w takim razie tylko wykończy to, co miał zacząć Molsi. No i dobrze, bo roz, to się rozprowadza tym razem zamknięte okresy w czterdziestu sekundach. Tym razem Xantares też jeszcze upada, no ale jeszcze nawrot zostaje nam w sytuacji jeden na jeden. No i zobaczmy, czy poradzi sobie na snajpera drużyny Big Clan. To jest naprawdę bardzo ważny moment, bo jeżeli teraz nie wygra tej, tej rundy, to może być bardzo ciężko, on nie ma defusa. On musi tutaj jakkolwiek to sfejkować. Zobaczmy, czy uda mu się to zrobić. Niestety.
Aj, tych, tej amunicji brakuje i zobaczmy, jak to wygląda. Oczywiście z tego Glocka całe szczęście Nawrot! Świetnie to odwrócił, świetnie zagrał na umyśle i świetnie zbejtował tego planta. jedenaście punktów zdobyte, a teraz dochodzi już dwunasty, także AVEZ Esport. Decydująca runda, ta dwudziesta trzecia, ta, w której świetnie obijają i nie wiem nawet czemu cały czas kamera jest u mnie na Syrsona, bo Molsi i Klar cały czas jeszcze obijają, do tego wszystkiego muszę zmienić na naszych antyterrorystów, bo to się zapowiada na to, że Big Clan upada i zostaje sam Tizian. I proszę państwa, w takim razie, w takim rezultacie wygląda na to, że AVEZ Esport prawdopodobnie wygrywa swoją szesnastą rundę i drugą mapę w tych ćwierćfinałach kwalifikacji do DreamHacka i widzimy się w zamkniętych kwalifikacjach AVEZ Esport!